Maski są bardzo przydatnym narzędziem w Adobe Premiere Pro. Pokażę Wam na kilku przykładach, na czym one polegają. Do masek zawsze odnoszą się te trzy ikony: elipsa, kwadrat oraz pen tool. Już Wam pokazuję na przykładzie tych czterech klipów. To jest dokładnie ten sam klip położony cztery razy na sobie. I za pomocą tej ikony tworzymy maskę w kształcie elipsy. Czyli tworzy nam się taka maska. Na razie nic się nie dzieje, ale jeszcze chwilę poczekajcie. Na drugim klipie stworzę maskę w kształcie prostokątu. Na trzecim klipie stworzę trójkątną maskę za pomocą pen toola i na czwartym klipie stworzę maskę w kształcie trapezu. Wyłączmy wszystkie i zostawmy tylko trapez. Czyli za pomocą maski zaznaczyłem obszar, który ma zostać z danej warstwy. Czyli w tym momencie ten trapez. Oczywiście tą figurę, ten kształt możemy dowolnie zmieniać, przesuwając za te niebieskie kwadraciki. Jeśli chcemy na przykład dodać kwadracik, wystarczy nacisnąć gdzieś na linii w momencie, jak się pojawia plusik. To pozwala nam stworzyć dodatkowy punkt, dzięki któremu możemy bardziej edytować naszą maskę. W tym momencie stworzyliśmy coś typu spodnie. Ale powiedzmy, chciałbym, żeby tutaj było ładne zaokrąglenie. No mogę stworzyć pięć punktów i je po prostu poukładać, albo Altem, Option na Macu, kliknąć na ten punkt. Wtedy zamienia on się automatycznie w krzywą Beziera i mamy do dyspozycji te dwa ramionka, którymi możemy modyfikować to zagięcie. Wciśniętym z klawiszem C T R L, Command na Macu i w momencie, gdy pojawi się tam minus, usuwamy dany punkt. I oczywiście z racji tego, że jest to ten sam klip, ale w tym momencie jak weźmy randomowy klip i narzucimy na niego efekt, powiedzmy levels i cokolwiek zmienimy, widzicie, zmienia się tylko ta maska. Z racji tego, że to jest kompletnie osobna warstwa, ale dzięki tej masce jest takim małym prostokątem. Ta maska należy do tej warstwy, ta do tej, ta do tej i ta do tej. Więc jeśli wyłączymy widok tej maski, tracimy widok tego, tracimy widok tego, tracimy widok tego. Teraz na przykładzie tego samochodu jadącego przez jakiś cyfrowy świat oraz takiego tła stworzymy, że ten samochód będzie tutaj tak leciał sobie w powietrzu, coś a la E T. Takie E T w Lamborghini. Czyli przechodzimy do pierwszej klatki, zaznaczamy w tym momencie Free Draw Bezier, czyli naszego pen toola. Możemy troszeczkę przybliżyć nasz widok i zaczynamy rysować maskę.
Uważajcie, czasem jak będziecie chcieli położyć punkt bardzo blisko, to może Wam pojawić się taka ikona. Ona oznacza, że jak w tym momencie bym to nacisnął, to rotuje mi całą maskę. Jest to, mówię, bardzo denerwujące, dlatego maski takie bardziej dokładne warto robić w mocniejszym przybliżeniu i po prostu uważać, czy nam się nie pojawia taki znaczek. Dobra. Wiadomo, maskę trzeba zamknąć i w tym momencie pojawia nam się coś takiego. Ten obszar, który jest dookoła mojego auta, jest to tak zwany feather, czyli złagodzenie przejścia tej maski. Jeśli dam to na zero, maska jest ostra. Widać, że to są ostre cięcia. Automatycznie jest na dziesięć, więc zobaczmy, jak wygląda na dziesięć. Jest taka, no tak jak wiecie, rozmazane i już widać mocno dookoła, więc w naszym wypadku dobre będzie takie trzy. Mask expansion, czyli rozszerzenie maski. Oj, trochę za mocno. Jak daleko ma sięgać? Możemy ją uciąć w głąb, albo możemy ją rozszerzyć. Ale na razie u nas zostawmy na zero. Oczywiście mask opacity, na ile procent jest przeźroczysta nasza maska. sto procent widać wszystko, zero procent nic nie widać. I inverted odwraca maskę, czyli to, co było przeźroczyste, teraz widać, to, co było widać, teraz jest przeźroczyste. Dobrze, ale jak już mamy, widzimy, że nasz samochodzik tutaj ładnie widać. No, tutaj można poprawić, bo to jest w sumie... I w tym momencie, jak cofnę, mamy nasze auto już na tle tego niższego. Ale chcemy go zrobić, żeby leciał tutaj, więc na początek zmniejszmy to. Tak, do około trzydziestu, o, czterdziestu sześciu procent. Przesuńmy do góry. Tutaj troszeczkę w tą stronę. I zróbmy pierwszy keyframe tutaj i tutaj. Przejdźmy trochę do środka i stawmy nasze auto tutaj. Niby leci tak, wyprostowywuje się tutaj i w tym momencie ucieka tutaj. Zobaczmy, jak to wygląda. <laughs> Bardzo ładnie. Bardzo. <laughs> Weźmy tu kolejny przykład. Tu zrobimy odwrotnie. Na ekranie tego telewizora chcemy, aby pojawiła się ta niebiańska plaża. Także na początek możemy troszkę zmniejszyć naszą plażę, o, żeby się mniej więcej pokrywała z ekranem. Bardzo łatwo można to zrobić też zmniejszając opacity i widzimy, I w tym momencie nasza plaża pokrywa się z ekranem, więc możemy tu wrócić do normy, klikając reset. I tu nie musimy robić keyframe'ów ani animacji. Zaczynamy od naszego pen toola. Troszkę przybliżę, będzie mi wygodniej. Na zakrętach możemy skorzystać właśnie z krzywej Beziera. Tak samo tutaj. Jeśli chcemy, żeby nasz efekt zadziałał, to oczywiście musimy zrobić inverted. No tutaj widać troszeczkę nasz telewizor, ale to dlatego, że jest aż na dziesięć. Zmniejszmy na trzy albo nawet na zero. Mamy w telewizorze, odtwarza się nasza plaża. Możemy bardziej mask expansion, żeby wyeliminować te, zwiększyć feather. O, i zobaczcie teraz. Bardzo ładnie. W starym telewizorze można poglądać sobie plażę. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy ujęcie ze świecącymi billboardami i chciałbym, aby te billboardy odbijały się w moim oku. Jest to scena z filmiku z szachami, w której zrobiłem, że właśnie szachy odbijały mi się w oku, ale chciałem tutaj dla Was stworzyć, że odbijają mi się billboardy. Na samym początku weźmy pierwszą klatkę, twórzmy okrąg i dopasujmy go do mojej źrenicy. Tak, i możemy nawet na trzydzieści pięć procent dać i zobaczcie, jak to wygląda. Oczywiście, gdybyśmy chcieli, możemy troszeczkę jeszcze zaanimować tą maskę, tak żeby jej ścieżka się zmieniała, więc zróbmy to. Maskę animujemy klikając Mask Path. Zrobię to ręcznie, żeby być pewnym, że podąża za moją źrenicą.
O. Dobra. Na ostatni klip pokażę Wam, czym jest jeszcze śledzenie maski. Więc cofnijmy tutaj na pierwszą scenę. Mamy auto, które jedzie przez drogę, a poniżej mamy ulicę z G T A jeden. To jest akurat zdjęcie. I będę chciał, aby to auto, powiedzmy, tu pojechało prosto. Przechodzę na pierwszą klatkę, przybliżę sobie do czterystu procent, bo to auto jest małe. Biorę pen toola. Dookoła rysujemy. Na razie włączę, dam na dwa. I w tym momencie naciskamy stoper przy Mask Path i wciskamy Track Selected Mask Forward. To oznacza, że nasza maska będzie podążać mniej więcej za tymi kształtami przez całość trwania filmiku. I miejmy nadzieję, że jej się to uda, bo bardzo często jej się to nie udaje. Oczywiście możemy tutaj wybrać jeszcze, jaki typ jest tego pożądania, czyli tylko zmienia pozycję, pozycję i rotację, pozycję, skalę i rotację. Nasze auto na filmiku jest cały czas tej samej wielkości, ale delikatnie może się rotować, więc ustawmy tylko position i rotation. I naciskamy w tym momencie play. Dobra, jak już się skończyło, wracamy na nasz obraz feed. No i widzimy, że to w miarę ładnie wyszło, tylko z racji tego, że to auto krzywo jechało po tej drodze, zaczęło nam tu krzywo jechać. Ale weźmy ten ułamek, gdzie jedzie prosto, czyli ukróćmy to. Oczywiście nasze auto jest za małe. Specjalnie to wybrałem z racji tego, że jak je teraz powiększymy, straci mocno na jakości i prawie w ogóle nie będzie różnić się od tych aut, które są tutaj normalnie w grze. Więc możemy je teraz tu zrotować. Ustawiamy nasze auto tutaj i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ono teraz jedzie przez drogę. Możemy tą jazdę troszeczkę przyspieszyć, czyli edytując jeszcze w trakcie jazdy jemu trochę position. Skoczmy do ostatniej klatki. Wyprostujmy go tutaj i niech zniknie kompletnie.
I mamy, że jedzie tutaj. Ale nie wygląda, jakby był częścią gry z racji tego, że najeżdża i tu na znak, i tu na znak, i tu na kable. Więc żeby temu zapobiec, bierzemy naszą warstwę z autem do góry, naszą warstwę z ulicą kopiujemy, z racji tego, że mamy trzy elementy, pod którymi tak naprawdę cztery, ale już zostawmy te dwa, bo one będą się adekwatnie tak jak to robić i pokażę Wam, na czym teraz to będzie polegało. Bierzemy na tej warstwie, zaznaczamy maską jeden ze znaków. Zróbmy tutaj tak, oczywiście mask path na zero i dojedźmy tutaj. W tym momencie mamy tutaj i rób, zróbmy maskę tutaj też na zero. Teraz w tym momencie nasze auto przerzućmy tutaj i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Jakby to była scena z gry. Czyli w tym momencie ten kawałek, już Wam pokazuję, ten kawałek jest po prostu na osobnej masce, jest osobną warstwą. Ten kawałek jest na osobnej masce, pod nią jest auto, czyli tak jak widzicie, auto jest zakryte, a na samym dole jest nasza scena, która jest niezmieniona, maska była niezmieniona, dlatego wygląda to, jakby to była część gry. I to by było na tyle.